Siema, byku.
Dzień dobry, chciałbym kupić prezent.
Masz farta, sprzedajemy tylko prezenty.
O, super!
Dobra, dla kogo ma być ten prezent? Dla starego? Dla ciotki?
A mamy pod choinkę.
W takim razie, co twoja stara lubi?
Moja mama to by się ze wszystkiego ucieszyła.
No toż to, to kupię czekoladę i będzie git.
Czekoladę? To ja myślałem o czymś bardziej kreatywnym.
Dobra, to weź dwie czekolady.
No ja myślałem o jakiejś rzeczy.
O, to trzeba było tak od razu. A ile siana chcesz wydać?
Jakiego siana?
O ile mamony?
Mamony?
Ile kasy chcesz wydać?
A, a dwieście złotych.
O, to idealnie, mamy taki zestaw dla mamuśki.
Co jest w tym zestawie?
Już mówię, są dwie czekolady, Merci i kubek z napisem kocham.
O, super! To poproszę ten zestaw.
Dobra mordo, to będzie dwieście złotych.
Gotówką będzie. Proszę.
Okej, trzymaj mordo swój zestaw.
Dziękuję.